Karuzelka Fisher Price, skaczące fasolki. To są właśnie te skaczące fasolki, które w sobie mają taką metalową kulkę, chyba metalową, nie wiem, tak mi się wydaje, która dzięki temu, że ona tam sobie się porusza, nie jest to wyważona i przez to ona się tak śmiesznie toczy. Zaraz pokażę. Zabawka ma w zasadzie jeden tryb, taki półautomatyczny, to znaczy w momencie, kiedy naciśnie się ten guzik, ten guzik lub przekręci się to pokrętło, karuzelka zaczyna się kręcić, a fasolki, jeżeli tutaj wpadną na te pola, podskakują do góry i toczą się w kółko. Dodatkowo ma dwa tryby głośności. Tutaj, tutaj się zmienia głośność, prawda? No i zobaczmy, jak to działa. Jakby podskakują fasolki, czasami trzeba im pomóc. Czasami wyskakują. Czasami skaczą do tyłu. Są takie troszkę nieprzewidywalne, ale za to dość przez to ciekawe. Jak się skończy melodia, można, tak jak powiedziałem, albo zakręcić tym kółkiem, albo wcisnąć ten guziczek, albo nacisnąć tutaj. Lub ewentualnie można fasolki puścić tą tutaj zjeżdżalnią i one same nacisną ten guziczek i się włączą, tak? No to jedziemy. Czasami jak jest za tłoczno, trzeba im pomóc. Co jeszcze? No tutaj fasolki można umieścić też tutaj, one się będą kręcić, mogą też stąd wypaść, po prostu spa-, spaść na dół i tutaj sobie krążyć. No, taka zabawka dość fajna, ciekawa, skupiająca uwagę. Jeżeli chodzi o samą zabawkę, to jest w pełni sprawna. Działa na trzy takie, powiedzmy, duże baterie, nie R dwadzieścia, tylko te mniejsze, które, nie wiem, chyba R szesnaście one się nazywają, czy R czternaście, R czternaście. Natomiast nie ma ich w zestawie. Tak na chwilę je porwałem dzieciom z innej zabawki, ale no nie mogę ich dołożyć, ponieważ no, są w użyciu.
Jedyne, co brakuje w tej zabawce, to jest tutaj taka zaślepka, taka malutka czerwona zaślepka, która zasłania ten otwór, prawda, w karuzel, w tej zjeżdżalni. Natomiast jest to tak bardziej chyba estetyczna część. No nie znalazłem jej, nie, nie wiem, gdzie się podziała, więc, więc no sprzedaję tak jak, jak widać. No i co? No, to cała ta zabawka właściwie na, na tym polega.